Cześć, jestem Luna. Jestem małą dekoratorką wnetrz, ale z wielką wyobraźnią i talentem. Zostańcie ze mną, bo dziś będę dla was dekorować tę nowoczesną willę. Od Kookyloss oczywiście. Będzie co robić, bo mamy mnóstwo mebli i akcesoriów, naklejek, a nawet podłóg, które można zmieniać.
Wow.
Wyobrażacie to sobie w swoim domu? A znudziła mi się ta podłoga, zmienię sobie na inną. Takie cuda, tylko z Kookyloss. Nie mogę się doczekać, kiedy zaproszę do mojej wymarzonej willi inne Kookyloss na domówkę. Zaczynamy zabawę i budujemy Dream Villę Luny. Na razie moja willa marzeń wygląda właśnie tak. Ale nie martwcie się, mój umysł architekta to ogarnie. Wystarczy wziąć to. I wszystko wiadomo. O, kolejna strona i kolejna. To ja, y, ten, tego, zaraz wracam. Ale przyznam, że nie mogę się doczekać, kiedy otworzę te wszystkie akcesoria i mebelki. Teraz wystarczy to wszystko poskładać. Hej, kto mi pomoże? No i już stoi. Wow, to się nazywa luksus. Popatrzcie na te wielkie okna. Salon będzie wyglądał przecudownie. Chodźcie do środka. Muszę zobaczyć tę wielką przestrzeń do dekorowania. Ile tu miejsca do dekorowania! A jak jeszcze przyjdą mebelki i naklejki, będzie ekskluzywnie. Już mam pomysł na każdy pokój. Zacznę sobie od podłóg. Mamy cały wachlarz wzorów i kolorów. A jak mi się znudzi, to na drugiej stronie mam kolejne. Mam basen na tarasie i kawałek trawnika. Super! A może coś takiego? Mój zwierzak będzie miał gdzie biegać. Właśnie! Miałam mieć zwierzaka. Dostawa mebli i zwierząt? Idealnie! Na to czekałam. No i znalazł się mój zwierzaczek. Jaki słodziak. Wybierzmy w końcu te podłogi. Do salonu. Albo taka, albo taka. Hmm, niech będzie kolorowo. No super to wygląda. Czas na mebelki i te ekstra naklejki dekoracyjne. Nie mogę się doczekać, kiedy ich użyję. Zobaczcie, jak one są śliczne.
Ten dywan będzie wyglądał super w moim salonie. Może jeszcze coś wybiorę z tych naklejek? Przydałby się jakiś obrazek na ścianę. I może kwiatek. Idealnie. Ale super, nie ma to jak odpocząć po ciężkim dniu. Nie martw się, dla ciebie też mam wygodne legowisko. A tutaj będzie moje osobiste, ekskluzywne spa. Hmm, tylko jak je urządzić? Macie jakiś pomysł? Ta podłoga będzie wyglądała ekstra z moimi meblami. Oczywiście nie może zabraknąć wanny z hydromasażem. Moje osobiste spa prawie gotowe. Nie sądzicie, że brakuje paru dodatków? Przydałby się też dywanik pod wanną. Sypialnia czeka na podłogę. Kandydatka numer jeden i kandydatka numer dwa. Wybieram tę drugą. A co powiecie na taki dywan? No musicie przyznać, że ładnie się tu urządziłam. Może wypróbujemy łóżko? O, widzę, że ktoś już mi zajął miejsce. Nie ma spania, przecież mam jeszcze jeden pokój do udekorowania. Zobaczmy, co tu mamy. Jejku! Zakochałam się w tym wzorze. Świetnie się bawiłam przy tym dekorowaniu. Chyba jestem gotowa na przyjęcie gości. Juhu, jesteśmy! Jest ktoś w domu? Tyle kookyloss? O, o, chyba tego nie przemyślałam.
Wow.
O, nieźle się urządziłaś. Salon pierwsza klasa. Co oglądamy? Może coś przekąsisz? Na pewno mam coś w lodówce. Chętnie. Sorry dziewczyny, popcorn się skończył. Uch, ale tu tłoczno. Wiem, gdzie będzie cisza i spokój. W mojej łazience. Próbuję zrozumieć, co ty tutaj robisz. Hej, przecież mam jeszcze taras, o którym nikt nie wie. O, tu odpocznę. Wow, basen! Dziewczyny, chodźcie na dach, tu jest basen! O, jest nawet kółko do pływania. To się nazywa luksus. Luna, na twoim trawniku są węże! To nie węże, to jaszczurki. No dobra, jak się bawić, to się bawić. Kto chce pizzę, zapraszam na taras. Świetne przyjęcie, Luna, będziemy wpadać częściej. Muszę pomyśleć o rozbudowie tarasu. Dobra, Kookyloss, było fajnie, ale czas się zbierać. Zapraszam za rok albo dwa.
Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!